Tylko pamiętajcie, żeby nie chrzcić tak laptopów kupionych u nas w sklepie i jakichkolwiek laptopów, a jeżeli już się Wam zdarzy chlusnąć, chlapnąć czymś na laptopa, to pamiętajcie, pierwsze co, jeżeli zalanie było od strony klawiatury, to szybko go odwracamy, żeby woda nie postępowała. I teraz tak, jeżeli bateria jest dostępna od zewnątrz, to ją od razu wyciągamy, jeżeli nie, to już zależy, czy czujecie się na siłach wyjąć tą baterię, rozkręcić tutaj śrubki, nie jest to jakoś super trudne, odpiąć taśmę. Jeżeli się czujecie na siłach, to jak najbardziej. Jeżeli nie, <clears throat> to po prostu zostawcie go, ewentualnie jakiś ręczniczek pod niego. I niezależnie od tego, czy wyjęliście baterię, czy nie, należy udać się do zaufanego serwisu komputerowego, który wyczyści to zalanie. A dlaczego? Dlatego, że takie przeleżane zalanie, nawet jeżeli laptop po wysuszeniu będzie działał, to wtórna korozja, korozja spowodowana przepływem prądu przez środowisko kwaśne, na przykład kawa jest środowiskiem kwaśnym, Coca-Cola ma odczyn kwaśny, piwko ma odczyn kwaśny, wszystkie te napoje gazowane, woda mineralna gazowana też ma odczyn kwaśny. Będzie powodowało, tylko jedynie destylowaną wodą, ale raczej się jej nie pili przy laptopie. Destylowaną można zalać laptopa i teoretycznie nic się nie stanie, bo nie przewodzi ona prądu. Natomiast każda inna woda ma jakiś odczyn, przewodzi prąd. Jeżeli nawet laptop przeżyje zalanie, to prawdopodobnie uszkodzi się po krótkim czasie od zalania, jeżeli nawet nie, no to klawiatura przestanie działać. Warto jest to wyczyścić, zaufać komuś, kto to zrobi dobrze, bo da to pewność, że ten laptop jeszcze długo, znaczy pewność, da szansę, że ten laptop jeszcze długo pochodzi, a taki zalany laptop to zwykle po kilku tygodniach staje się martwy.